Hello everybody, and welcome to Godox Film Lighting one oh one.
Cześć! W dzisiejszym odcinku Podstaw Oświetlenia z firmą Godox omówimy, jak oświetlać scenę w nocy.
In this episode, we'll show you how to light at night. Let's check it out.
Zapraszam do oglądania. Uwielbiam nagrywanie nocą.
Filming at night is definitely one of my favorite times to shoot.
Ta pora pozwala nam kształtować światło jak tylko chcemy.
It offers infinite possibilities to shape the light however you would like.
Filmując w mieście mamy uliczne światła dosłownie wszędzie.
A lot of times when filming in a city or town, streetlights are everywhere.
Zależnie od tego, co chcesz osiągnąć, może to być korzystne lub nie.
This can be a good thing or a bad thing, depending on the look you're going for.
W tym odcinku pokażę Wam, jak stworzyć scenę w środowisku miejskim, ale z dala od świateł ulicznych.
For this episode, let's take a look at creating a scene in an urban environment, but away from the city lights. To start off, I chose an area with a lot of texture.
Zanim zacząłem, wybrałem lokalizację z dużą ilością tekstur.
The environment was surrounded by concrete walls on both sides, and the back wall had a nice brick texture plus some nice windows and a practical source above the door.
Miejscówka miała dużo betonowych ścian po obu stronach, do tego cegła i ciekawe okna i światło nad drzwiami.
We were filming a sequence of a girl standing outside of her broken down car.
Nagrywamy dzisiaj scenę, w której naszej aktorce zepsuł się samochód. Cała lokalizacja była praktycznie czarna, poza jednym światłem.
Aside from the one practical light, this entire set was basically a black hole.
Teraz dodamy temu miejscu trochę życia.
So let's see how we can give this location some life. For realism, I wanted to use the practicals from the car's tail lights, so we kicked those on.
Najpierw postawiliśmy samochód. Dla realizmu włączamy najpierw światła samochodu.
The next step was to illuminate the adjacent corner to give the scene some depth.
Następnie doświetlamy narożnik, aby dodać scenie trochę głębi.
I placed a battery-powered M L sixty along the wall.
Ustawiłem zasilaną akumulatorowo M L sześćdziesiąt wzdłuż ściany.
This light is used to illuminate the wall itself.
Używamy jej, aby doświetlić ścianę.
Because the location had a nice vintage look, I added a green gel to mimic a mercury vapor street lamp from the nineteen seventies and eighties.
Ponieważ lokalizacja miała fajny vintage look, dodaliśmy zielony filtr, aby zasymulować wygląd lamp z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych.
You still see these kinds of street lamps in a lot of older towns.
Moc światła została ustawiona na czterdzieści dziewięć procent.
This light was set at forty-nine percent power. I then placed another M L sixty, this time aiming it directly at the wall that is off camera.
Następnie ustawiłem kolejną M L sześćdziesiąt. Tym razem wycelowałem ją bezpośrednio na ścianę, która jest poza kadrem.
This bounces the light off the wall, which gives the scene some ambient fill.
Uzyskujemy odbite światło, które wypełnia ładnie kadr naturalnym światłem.
I also added a blue gel to help give it a slight moonlit vibe. I wanted this light to illuminate the side of the car and also work as a back edge light for our subject.
Dodałem niebieski filtr, aby zasymulować światło księżyca. Chciałem, aby to światło oświetlało samochód i odcinało aktorkę pod tła.
This light allowed for some nice contrast on the back side of the subject's face, which helped separate her from the background.
Dodało to kontrastu do ujęcia. Ustawiłem je na trzydzieści procent mocy.
This light was set at thirty percent power. Next, I took a V L two hundred to barn doors.
Następnie użyłem V L dwieście z wrotami.
I slightly angled the barn doors and closed the sides in a way to cut and shape the light.
Lekko je przymknąłem z obu stron, aby nadać światłu pożądany kształt.
I then added a C T O gel to create the effect of a warmer colored street lamp, similar to the practical seen in camera on the far back wall.
Następnie nałożyłem filtr C T O, aby uzyskać cieplejszy kolor, jak z lamp ulicznych, podobny do światła widocznego z tyłu kadru. To światło doświetla ścianę za samochodem.
This light was beamed across the scene and aimed to only illuminate the wall behind the car.
Dodaje to więcej faktury ścianie i pomaga zbalansować oświetlenie.
This adds an extra layer of texture across the wall and helps create balance within the environment.
Ustawiłem je na dwadzieścia dwa procent mocy.
From here, I needed to boost the red light coming from the tail lights.
Następnie musiałem wzmocnić czerwone światło pochodzące ze świateł samochodu.
The lights from the car just weren't cutting it, so I added the S Z one fifty R.
Światło pochodzące naturalnie z samochodu nie wystarczyło.
This light offers a ton of awesome features and effects.
Więc dodałem S Z sto pięćdziesiąt R. Oferuje ono mnóstwo użytecznych funkcji i efektów.
I really love this light because you have full capability to quickly zoom, then dial in the exact hue, saturation, and intensity using the R G B hue map.
Uwielbiam tę lampę, ponieważ pozwala ustalić dokładną barwę, nasycenie czy moc, używając R G B Hue Map.
You can choose from over thirty-six thousand custom colors.
Używając R G B Hue Map możesz wybrać z ponad trzydziestu sześciu tysięcy kolorów.
This light can easily be controlled from your phone using the Godox app, which is a huge plus.
Można nią również sterować z telefonu za pomocą aplikacji.
Using the S Z one fifty R, I was easily able to match the red from the car's taillights in no time.
Używając S Z sto pięćdziesiąt R byłem w stanie ustawić dokładnie taki sam odcień czerwieni, jak ten pochodzący z samochodu.
I bounced this light off the wall to make it seem as if the light was motivated by the tail lights.
Teraz, aby dodać efekt zepsutego samochodu, dodałem maszynę dymną, a sam dym podświetliłem kolejnym M L sześćdziesiąt, którą położyłem przed samochodem na ziemi.
Now, I needed to make the car look broken down, so I used a haze machine to create a smoke effect. I placed another M L sixty on the ground in front of the car.
Podświetla ono dym od tyłu, dodając mu intensywności.
This light is used to backlight the haze, allowing it to be better seen by the camera. We tried to give our scene the old wet down trick.
Próbowaliśmy zastosować stary filmowy trik, czyli zmoczenie nawierzchni.
Unfortunately, the gravel and dirt soaked up the water way too fast.
Niestety żwir i ziemia od razu wessały wodę.
But if you pay attention to big budget movies and shows that have some night scenes, the concrete or pavement is always wet.
Zwróć uwagę, że w większości wysokobudżetowych filmów, które mają nocne sceny, ulice są zawsze mokre.
The water creates a reflection off the ground, which really helps the overall aesthetic of the scene.
Światło dodaje ładnych odbić, które poprawiają estetykę ujęcia.
This is a useful trick that you can implement anytime you shoot through backlit windows or city streets at night.
Jest użyteczna sztuczka. Możesz czekać na deszcz albo stworzyć własne kałuże, ale zawsze pamiętaj o oszczędzaniu wody.
You can wait for it to rain or just create your own puddles. But always be resourceful when it comes to using water for wetdowns.
Mam nadzieję, że te kilka sztuczek pomoże Ci przy kolejnych projektach kręconych nocą na zewnątrz.
Hopefully, these tips and tricks will help you on your projects when shooting exteriors at night.
Pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał po więcej tutoriali. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka Podstaw Oświetlenia z firmą Godox.
Thank you so much for checking out this episode of Godox Film Lighting one oh one. We'll see you next time.
Do zobaczenia kolejnym razem.
Until then, happy filmmaking.
Miłego filmowania!